Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy faworki z serka homogenizowanego. Potrzebować będziemy szklankę mąki pszennej, szczyptę soli, łyżkę cukru, pół płaskiej łyżeczki sody, jeden serek, serek 15 deko i jedno żółtko. I składniki należy połączyć. Zarobimy ciasto. Musimy pamiętać o dodatkowej mące do oprószania maty. Zarobimy ciasto, będziemy wałkować i będziemy radełkiem wycinać paski. W środku zrobimy nacięcie i będziemy formować faworki. Będziemy smażyć. Ja mam akurat w rondlu olej i później opruszymy cukrem pudrem. Zarabiamy ciasto. Będziemy wałkować cieniutko. Pamiętamy, że faworki musimy wałkować cieniutko. Tak, ciasto już mam prawie zarobione, troszeczkę mam, no ale już jest. Opruszamy mąką i będziemy wałkować. Faworki są bardzo smaczne, szybciutkie w wykonaniu. Tak, już mam przygotowane ciasto. Tak wygląda ciasto i teraz dodatkowa mąka. Dzielimy na pół i wałkujemy. Dobrze też wałek sobie opruszyć mąką i cieniutko należy ciasto rozwałkować.
Najlepiej taki prostokąt i później będziemy kroić dwucentymetrowe kawałeczki i tak jak już wspominałam, w środku zrobimy nacięcie, przełożymy. Tak, tutaj troszeczkę muszę podsypać mąką i ja sobie wycinam radełkiem z jednej, z drugiej strony i robię takie dwucentymetrowe i będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. W środku robimy nacięcie, przekręcamy i dajemy na rozgrzany tłuszcz. Tak to wygląda. Wkładamy do środka i tak, już tłuszcz mamy rozgrzany i smażymy na złoty kolor. I tak zrobię z pozostałą częścią ciasta. Szybciutkie w wykonaniu. O, tak to wygląda. Smażymy w dużej ilości tłuszczu. Tak, faworki już mamy usmażone. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu i robimy następną porcję. I tak oto wyglądają faworki z serkiem homogenizowanym. I tak oto faworki mamy usmażone. Obficie oprószamy cukrem pudrem i cukier puder mieszamy z cukrem waniliowym. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Faworki z serkiem homogenizowanym.